Bracie, siostro, idziesz drogą cichego poranka. Powietrze wypełnia woń nadziei. Twoje kroki odbijają się w przestrzeni, jakby ziemia słuchała Twojego serca. Światło przenika mgłę codzienności, dotyka myśli, rozprasza wątpliwości. W dłoniach niesiesz niewidzialny ciężar, który znika w spojrzeniu pełnym ufności. Niebo nie pyta, dokąd zmierzasz, ale otwiera się przed tobą, jak obietnica nowego początku. Gdy serce otwiera się na Boga, ciemność traci swoją moc, a każdy krok staje się drogą do światła. Niebo nie pyta, dokąd zmierzasz, ale otwiera się przed tobą, jak obietnica nowego początku. Witajcie, kochani. Zapraszam do wspólnej modlitwy. Bracia i siostry, módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Uwielbiajmy Chrystusa Pana, który dla nas był kuszony i ukrzyżowany. On, pełen miłości, przeszedł przez cierpienie, abyśmy w Nim odnaleźli życie. Słuchajmy dzisiaj Jego głosu. Otwórzmy serca na Jego wołanie, bo On jest drogą, prawdą i życiem, naszym pokojem i zbawieniem. Wybaw mnie, Panie, przez Twe miłosierdzie. Gdy słabość przygniata duszę, gdy ciemność chce zagłuszyć światło, nie opuszczaj mnie, Panie, ale prowadź ścieżką Twojej miłości. Boże, nasz Zbawco, daj nam łaskę nawrócenia. Otwórz nasze dusze na zrozumienie Twojego prawa. Niech ten czas pokuty odnowi nasze życie. Niech oczyści serca i napełni je Twoją łaską.
Prowadź nas, Panie, drogą zbawienia. Niech Twoje światło rozjaśnia mrok, a Twoja miłość przemienia nas na wzór Chrystusa, który żyje i króluje na wieki wieków. Amen. Bracie, siostro, prawdziwa mądrość zaczyna się tam, gdzie umysł spotyka serce, a cisza staje się schronieniem dla duszy. Niech każdy dzień przynosi Ci ciszę, w której odnajdziesz spokój duszy. Niech Twoje serce otwiera się na nieskończoną miłość, a każda chwila staje się świadectwem siły, która tkwi w Tobie. Bądź błogosławiony, bądź błogosławiona w każdym oddechu, w każdym spotkaniu, w każdej drodze, którą wybierasz. Amen. Prowadź nas, Panie, drogą zbawienia. Ty jesteś światłem, Ty jesteś życiem. Otwórz nam serca, napełnij łaską. W Twoim pokoju chcemy trwać. Wołamy, Panie, w godzinie próby. Ty jesteś siłą, Ty jesteś pokojem. Niech Twoja miłość w nas się objawi, byśmy świadczyli o Tobie, Panie. Prowadź nas, Panie, drogą zbawienia. Ty jesteś światłem, Ty jesteś życiem. Prowadź nas, Panie, drogą zbawienia. Amen.